Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was wszystkich w grze Punch Club. W kolejnym odcinku zobaczymy, co dziś będziemy robić. Ostatnio była świńska gęba, skradzione auto, laser i kot. Więc zobaczymy, co dzisiaj nas czeka. Kota jak nie było, tak nie ma. Z tego co wiem, to żeśmy gościa pobili jakiegoś tam z tym laserem. Czy ja jestem głodny? Nie jestem głodny. Dobra, sprawdźmy sobie swoje wszystkie statystyki, bo tak jak mówię, niestety no, żona przychodzi późno z pracy, więc nie ma czasu nagrywać, bo trzeba z dzieciami siedzieć, więc trudno, jak się to mówi, to mówi, ale no, ile będę się starał, ile dam radę, no to tyle będę wam wrzucał. Także na pewno jeden, jeden filmik dziennie na pewno będzie, a może się zdarzy dzień, gdzie nie wiem, żona przyjdzie wcześniej albo coś, to mogą być nawet i dwa filmiki. Dobrze, zajmowane miejsce trzecie, następna walka jutro. Czyli jutro mamy walkę. Energia. Energii mamy mało. Pasowałoby podnieść energię, więc chodź spać. Mięsa mamy. Aha, i dziś będzie walka pewnie. Tak. No to akurat odnowimy wszystko, najemy się, będziemy mieć statystyki na fulla. Może by się udało jeszcze, nie wiem, podnieść wytrzymałość troszkę więcej. Nie mówię na siódemkę, ale dobra, jesteś głodny. Zjedz dwa mięsa. Zostało nam pięć. Dobra, takie statystyki mogą być. W sumie mamy koniec dnia. Leny Moskowitz. jeden, trzy, pięć. Nie, no to mi się wydaje, że nie powinno być tak słabo. No ma jakieś tam, ale on nas w ogóle nie trafia, więc... Czy pominięcie ataku? Cios pięścią na odlew. Potężny cios pięścią kosztuje i boli równie mocno. To nie. Wysoki cios pięścią. To bym wziął na chwilę. Zobaczymy, jak to będzie wchodziło. O, teraz dostajemy znowu my. Ale nie, no to, to wchodzi. O, kruca fuks. W drugiej rundzie żeśmy go pozamiatali.
Yy, zapisz się, ok. Jak nasza statystyka? Nie no, statystyki są genialne. Ile kosztuje teraz tak? O, dziewiętnaście punktów. Dobra. To jest pałeczek. Każde ziarno ryżu to krok uczyniony na drodze do perfekcji. W trakcie treningu zręczność przyrasta piętnaście procent szybciej. Aha. Obydwie są szybciej, to po mieście zabiera trzydzieści procent mniej czasu. Nie wiem, czy te czerwone trampki to jest coś, co bym chciał. Cios dalszą ręką. Silny cios zadający wysokie obrażenia nie wymaga wysokiej zręczności i zabiera tylko osiem energii. To by było ciekawe. No zobaczymy. A w drodze żółwia czy mamy coś? Aha, czyli wszystko kosztuje nas dziewiętnaście punktów, więc będziemy musieli jeszcze powalczyć. Dobrze, no ale skoro mamy fajne statystyki, to ja bym się udał do pracy, bo trzeba wykorzystać to, że jesteśmy najedzeni, że mamy dużo energii, że mamy zadowolenie i tak dalej. Co prawda tu nam spadło, no ale widzę, że tutaj coś się podnosi, więc myślę, że może uda się nawet zrobić trzy zmiany. Będziemy mieć troszkę pieniędzy. Może byśmy coś, no nie mówię, ale może byśmy coś kupili w sklepie. Dobra, skończ. Sklep sportowy. czterysta osiemdziesiąt trzy. Autobus. Jest sprzedawca mikstur, ale tego na razie nie potrzebujemy. Mamy drewniany manekin. On daje siłę, to i to. Ten daje tylko... Szczerze, wezmę tego manekina. Przetrenujemy go trochę w chałupie. Tylko że nie mamy energii, więc to i tak będzie dupa. Eee, może bym... Aha, nie byłem w spożywczaku, ale mam jeszcze pięć mięs, już zostały cztery. Teraz mogę się położyć, pójść spać. Odnowi mi się zadowolenie, odnowi mi się energia, co myślę, że to będzie bardzo fajnym rzeczą. Co prawda robi się głodny, ale dobra, energia się odnowiła. To teraz tak, piątka. Spada nam ta Dziś jest walka? Niemożliwe. Dobra, to jedziemy. Aha, zadowolenie mamy małe. Znowu. To tak, szybko. Zróbmy to na szybkiego. Jedno jedzenie. Siadnij tutaj. Niech ci się polepszy, bo na pewno ci będzie wskakiwało ten. O, zadowolenie tutaj dość wskakuje nawet, można powiedzieć. Dobra, niech se ogląda. Powiedzmy jeszcze tak, style, dobra. Chodź teraz tak, tu masz bieżnię. Oczywiście wykorzystajmy to, że będą wpadywać zielone punkty. Może się uda znowu podnieść na szóstkę. Myślę, że się uda. Zresztą zobaczymy za chwilę. Na razie wpadają całe. Dobra, już wpada mniej. Dobra, tu wpadują to, to, to. Wpadł zielony. Spróbuj gruszkę. Na gruszce co jest? Niebieskie. Dobra, jeszcze może drewniany manekin. Dobra, chodź. Nie wiem, jak to będzie z głodem, ale zjedzmy to jedno mięso. Walczmy. Kick Sloan. dwa, trzy, siedem. Czyli ma większą podwórkowy wysoki cios na odlew. To weźmy sobie może yy, a zaraz redukuje wytrzymałość, zręczność celu. Osłabiające uderzenie, które zadaje średnie obrażenia, a zarazem redukuje wytrzymałość i zręczność celu. Troszkę nie rozumiem, o co to chodzi, ale... Hmm. Dobra, na pierwszy ogień weźmy to niskie kopnięcie. Zobaczymy, czy to coś w ogóle da. Jeżeli nie, to przełączymy się. O, dostajemy troszkę. On też dostaje. O, ale nas ciśnie. Dobra. Pierwsza runda się kończy. Bierzemy niskie kopnięcie. Gdzie jest... Co to jest to? Mięso pancerz. Taktyka oparta o wytrzymałość. Bloki, mocne uderzenia. Regeneracja i niezwykle wysokie zużycie. To jest co? Dobra, weźmy mięso pancerz i do tego teraz dobierzmy sobie... Yy, gdzie jest to pominięcie? Dobra. Tak jedziemy teraz z tobą.
Nie mam, powiem, że taktyka oparta o wytrzymałość, bloki, mocne uderzenia, regeneracja i niezwykłe, niezwykle wysokie zużycie energii. Nie wiem, mi się wydaje, że to coś daje, ale... Ale nie, no pociśliśmy gościa. No dobra, i teraz co? dwadzieścia dolarów, siedem punktów, czyli będziemy mogli kupić coś nowego znowu. Okej. To teraz tak, pytanie, czy idziemy w umiejętności bazowe? Cios dalszą, mm, ręką dalszą. Silny cios zadający wysokie obrażenia nie wymaga wysokiej zręczności. Zadający wysokie obrażenia nie wymaga wysokiej zręczności. Zabiera osiem, dziesięć, można powiedzieć, osiemdziesiąt dwa. Wirtuoska. Czyli tu i tak nie mamy za bardzo co. Możemy wziąć precyzyjny blok. Podnosi szansę na udany blok, ale nieznacznie podnosi zużycie energii. I długodystansowiec. Wszystkie efekty pozytywne wpływające na postać trwają dłużej, podobnie jak efekty negatywne wpływające na przeciwnika. To bym wziął. Okej, mamy to. Można powiedzieć, że to jest ostatnie z... Dobra, zapisałem się. W związku z tym, że przypomniałem sobie, że mam dziewczynę, pasowałoby do niej podjechać, nie? Przygotuj prezent. Wydajmy te czterdzieści. Adrian, mam dla ciebie prezent. Ach, to urocze, dziękuję. Jesteś kochany. Zakochaj się, Adrian, jesteś taka piękna, jestem szczęśliwy będąc z tobą. Ach, kochanie, też jestem szczęśliwa. Mam tylko nadzieję, że znaczę dla ciebie więcej niż te twoje walki. Tak jest, Adrian, tak jest. Oczywiście, zawsze znajdę dla ciebie czas. Miłość. Aha, czyli to nie jest... Czyli to jest... Czyli to trwa... Zużycie energii i głodu postępuje wolniej. A. No dobra, czyli zużycie energii głodu postępuje wolniej, to od razu mi dało do myślenia, że przecież to tracimy podczas pracy, więc chodźmy do pracy, nie? To czyli te statystyki, można powiedzieć, które nie ma w drzewku, bo wydaje, że mi się tak zdaje, że nie ma w drzewku, to, to jest przez to, że właśnie zakochaliśmy się w Adrien. Tylko zastanawiam się właśnie, co by było z tą dziewczyną naszą, czyli Adrien, że na przykład jakbyśmy jej nie odwiedzali, powiedzmy, nie wiem, przez trzy cztery dni, co wtedy by było?
Dobra, skończmy. Mamy prawie trzysta dolarów. Albo w sumie, a nie, bo i tak mamy mało energii. No to tak, spożywczak na pewno. Dziś nie ma tu złoczyńcy do pobicia, okej, nie ma sprawy. Mamy dwa mięsa. Kupmy. Napój, pizza daje dziesięć zdrowia, siedemnaście na jedzenia, jedno zadowolenie. No mi się wydaje, że no tutaj może ten napój energetyczny daje więcej jak pizza, jeżeli chodzi o... Aha, i on daje jeszcze dziesięć energii, tak, no bo to jest w sumie energetyk. Ale dwa daje zadowolenie, a mięso daje jedno, więc takie... No, jeżeli chodzi, ale piłem go to, szczerze powiedziawszy, to nie jest jakieś powalające, jeżeli chodzi o... Dobra, mamy mięso, zjedz, chodź spać. Myślę, że prześpimy ten dzień. Myślę, że trzeba będzie w końcu zajrzeć też do tej walizki, ale... Dobra, energia nam ładnie wzrosła. Za chwilę będziemy mieć spadek, więc ja bym chciał potrenować może, żeby uzyskać znowu szóstkę. Może się uda, albo się nie uda, raczej się nie uda, będzie spadek. No, znowu spadło, tak. To jest, kurczę, wam powiem, że to strasznie dużo spada. Już nam wpadają. Dobra, to potrenuj tutaj. Ale już będziemy głodni za chwilę. Chodź zjeść. Aha, dziś mamy znowu walkę. Szybko nam to mija, można powiedzieć, te, te dni, ale myślę, że jestem przygotowany. W sumie yy, mógłbym się iść przespać, ale czy mi to coś da? Dobra, walcz. Zajmowane miejsce trzecie, Gordon. trzy sześć sześć. No, tutaj widzę, że może być ciężko, jeżeli chodzi o mnie. Co prawda dostajemy i on też trochę dostaje, ale energia nam spada mniej niż jemu, więc myślę, że jedziemy na tym samym drugą rundę. Mam nadzieję, że się wyklepie szybko z tej energii. Widzę, że mu spada, ten pasek leci w dół, dobra. Poleciał, dobra, okej, jest fajnie, już widzę, że jest dobrze, co prawda ma trzydzieści, ale No może się uda. Uda się, czy się nie uda? Dobra, udało się. Mamy sześćdziesiąt dolarów, czyli można powiedzieć, że taka jedna zmiana na budowie. dziesięć punktów, czterdzieści zdrowia i sześćdziesiąt zadowolenia. Czyli widzę, że właśnie jeżeli chodzi o zadowolenie, to najlepsza jest chyba walka. Dobra, zapiszemy się. Następna walka za dwa, za trzy dni. Dobrze, to teraz tak. Mamy trochę kasy, spożywczak, autobus. Hmm. Kupmy. Dobra, okej, wiem. Tak, żeby nasza lodówka była znowu. Hmm, dobra, chodźmy do domu. Jesteśmy najedzeni. Kasy jeszcze trochę mamy. W sumie można było jechać. Poświęć czas i zdrowie, aby zarobić trochę hajsu. Mamy w sumie pracę za trzy dni. Więc może jakby zrobił chociaż te dwie zmiany, statystyki by nam tak nie spadły i myślę jeszcze podbić to do szóstki. Dobra, skończ. Dwie zmiany zrobiłeś, jest niedaleko, więc mamy w miarę. Dobra, jedziesz. Podnoś to na szóstkę, bo tak będę chciał utrzymywać po prostu, żeby to nie spadało aż tak bardzo. I znowu spadło. No niestety, ale podniesiesz to na szóstkę. Dobra, już wpływają po, połowiczne punkty, więc nie ma sensu za bardzo. Tu wpływają całe, ok. Tu się rozdziela wszystko. Oj, zadowolenie chyba rośnie, czy mi się wydaje? Dobra, to tu zręczność. Tak, zręczność. Tu też zręczność. Ale wpadają też inne. I siła, i wytrzymałość. Siła, wytrzymałość, wytrzymałość, zręczność. Dobra, a jakbyśmy teraz spróbowali? O, proszę bardzo. I znowu zielone punkty. No to jedziemy, aż nie skończy nam się i głód, i energia. Także będziemy mieć, można powiedzieć, w miarę. Dobra, już koniec. Koniec treningu. Napracowałeś się. Masz ładne statystyki, chłopie.
Zjedz dwa mięsa, pozwalam ci. Zarobiłeś sobie na to. I teraz tak, kończy się dzień. Walka za dwa dni, czyli będziemy mieć jeszcze jeden dzień czasu, więc co tam jest w tej skrzyni? Dach? Ark! Laser tu. Najpierw kot. Miau. Nie martw się, puszku, nie pozwolę mu cię skrzywdzić. W sumie dobrze, że chyba potrenowaliśmy, ale nie wiem, jaki gościu ma statystyki. Nie chcesz po dobroci? Zaraz ci pokażę. Jezus Maria Święta, jedenaście czy siedem. No nie jestem pewny, czy w ogóle się chce z nim bić. Brom... Brumos. No nic, zacznijmy z tego, co mam. O! Jemu jak siadnie, to jasny gwint. Nie wiem, czy my to wytrzymamy. Jadę na tym samym, bo widzę, że to daje jakieś efekty. Aha, jemu się energia skończyła, ale u nas, u nas z życiem nie jest za dobrze. Dobra. Cios pięścią Brusa zużywa niewiele energii. Silniejszy od zwykłego ciosu pięścią, ale zużywa więcej energii. Wysoki cios... A czekajcie, myśmy coś wzięli jeszcze nowego chyba. Czy nie? Yy, mięso pancerz, taktyka zrównoważona. My mamy mięso pancerz. Czekajcie, bo je... Cios pięścią na odlew, wysoki cios pięścią na odlew. Czekajcie, co ja wziąłem w ogóle teraz ostatnio? Coś z drogi żółwia, ale nie pamiętam. Hmm. Wyższa szansa na pominięcie fazy ataku i regenerację energii, ale energię mamy, to może tą energię by... Domyślna taktyka bez jednoznacznie mocnych i słabych stron. Taktyka oparta o wytrzymałość. Bloki... Co teraz wybrać? Dajmy to. Spróbujmy dać to, co żeśmy mieli. Zobaczymy, jak pójdzie z tym. Mamy tylko dwadzieścia jeden punktów życia. Już trzynaście.
Oj, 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 przegraliśmy. Czy będzie cutscenka jakaś? Tak, słabe. Kiciu, trzymaj się, przybywa na ratunek. Jak przybywasz na ratunek? Nie ma, nie masz kogo ratować, bo... Dobra, udajmy się do domu. W takim wypadku. Nastrój, wszystko ok, energia. Nie, no gościu był potężny. jedenaście miał siły. Tu nie pamiętam miał i wytrzymałości miał chyba siedem. Podlejmy kwiatka. Jeść nie musimy. Przydałoby się energię podnieść. Cóż, niestety. Spadek pięćdziesiąt cztery, wzrost sto dziewięćdziesiąt siedem, czyli to mnie cieszy. Zostało na szóstce i tak powinno być. I jeżeli teraz się uda, to może podniesiemy znowu na siódemkę w tym dniu. Czyli znowu bieżnia. I ładujesz, gościu, ładujesz te szóstki, te, te zielone punkciki w tą szóstkę. A już połowiczne punkty można powiedzieć. Tutaj wpadnie to wpadnie. Dobra, dajmy to na chwilę. Tu ładnie bym powiedział wpada. Dobra, trochę tego. I zielone. Dobra, siódemka wpadła. Więc chodźmy tu jeszcze. Tu wpadają całe. cztery, cztery, siedem. Jeszcze może to trochę. Dobra, i znowu siódemka nam spadła, ale teraz już odrabiamy w tym dniu. I może jeszcze trochę. O, tak, tutaj ładnie buduję. Dobra, jest głodny. Myślę, że tyle wystarczy. Chodź jeść, chodź. Dwa mięsa proszę mi zjeść. Aha, dziś jeszcze jest walka? Może to dobrze, że tak zrobiłem? Walcz. Oj, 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 troszkę nas bije. Nie wiem, czy czasem żeśmy kiedyś z nim nie przegrali.
Blok. No dobra, nie. Nie no, zobaczymy. Przelecimy drugą rundę, zobaczymy, co się będzie działo. Na razie nas okłada. Nie no, kurde. Mi się wydaje, że myśmy już raz z nim przegrali. Dobra, ale mamy dziewiętnaście punktów. Tylko że teraz znowu pewnie podrosły punkty, tak. dwadzieścia punktów musimy mieć. Niestety. No cóż, zapiszemy się. Walka zacznij. I cóż, z tymi statystykami żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pozdro z gór. Zostawcie łapkę, suba. Będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, cześć.